Dzień dobry, witam się z Wami w środę, czternastego czerwca. Słuchajcie, tak jak pewnie widzicie po tytule, dzisiaj jest mój ostatni dzień w szkole. Słuchajcie, może wiecie bądź nie wiecie, ja przyszły rok spędzam na wymianie w Stanach Zjednoczonych. E, tak więc no, na rok, że tak powiem, znikam z polskiej szkoły. Aktualnie jestem w trzeciej klasie liceum, tak więc wyjeżdżam na klasę maturalną. E, no i stwierdziłam, że chcę sobie nagrać takiego vloga, ponieważ nawet jeżeli wrócę do tej polskiej szkoły po roku w Stanach Zjednoczonych, to jednak nie będzie to samo. Nie będę w tej samej klasie, w której spędziłam ostatnie moje trzy lata, nie będę z moimi przyjaciółmi. Tak więc stwierdziłam, że w sumie chcę sobie nagrać tego vloga z takiego ostatniego dnia. Teraz możecie się zastanawiać, dlaczego akurat środa to jest mój ostatni dzień w szkole, e, a to dlatego, że w czwartek i piątek wyjeżdżam do Kopenhagi, tak więc no wiem od razu, że mnie nie będzie, a potem już są oceny wystawione. No i również potem gdzieś wyjeżdżam. Tak więc no wiem, że już po prostu mnie nie będzie i dzisiaj jest ten taki już totalnie ostatni dzień. Oczywiście zostaje jeszcze zakończenie roku, na którym oczywiście będę, natomiast no będzie to, wiecie, no coś innego, to nie będzie taki już typowy dzień w szkole. Tak naprawdę dzisiejszy dzień to są takie ostatnie chwile siedzenia właśnie w szkolnej ławce i tak dalej. Dzisiaj też piszę swój ostatni sprawdzian, jest on z polskiego, z przedwiośnia. I od tego będzie zależała moja ocena na koniec roku. Mam nadzieję, że napiszę to na piątkę, żeby właśnie mieć piątkę na koniec roku, bo wtedy będę miała też świadectwo z paskiem. Tak więc zobaczymy. Powiem Wam, że nie wiem, jakoś dzisiaj z rana wstałam i byłam zestresowana. Ale nie jakby tym sprawdzianem, ale samym tym, nie wiem, momentem, że jest to taki ostatni dzień. Nie wiem w sumie jakby czemu, ponieważ no ten dzień nie będzie się różnił niczym innym od tych pozostałych. Ale jakoś tak, nie wiem, naprawdę dziwnie mi się to nagrywa, bo nie sądziłam, że będę w ogóle nagrywać taki odcinek. Dobra, słuchajcie, ja kończę to gadanie, ponieważ muszę się zbierać, żeby się nie spóźnić. Powiem Wam szczerze, że już chciałabym być po tym sprawdzianie, e, już jakby wszystko wiedzieć, natomiast e, dobra, ja już więcej nie gadam i odezwę się do Was, jak już będę w szkole.
Tego sprawdzianu od razu.
Tak więc e, nasz wspólny epizod szkolny dobiega końca. Jest nasza ostatnia chwila razem w szkole.
Ostatni raz siedzimy razem w kiblu.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie.
Na kiblu razem.
E, no co, dziwne. Szybko zleciała te trzy, szybko bardzo zleciały te trzy lata. No ale co?
No, przyszły rok już bez ciebie.
Zaczynamy nowy epizod. Jestem już po szkole, teraz zmierzam do Klifu, żeby odebrać mojego MacBooka z serwisu. Słuchajcie, kupiłam w listopadzie MacBooka Pro. E, takiego, no wiecie, i więcej pamięci, i takiego, no, że tak powiem, no już lepszego, nowszego, no żeby po prostu on mi starczył na długi okres czasu. I słuchajcie, tak jak mówię, kupiłam go w listopadzie E, no i zepsuły mi się, zepsuł mi się Wi-Fi. Słuchajcie, mój MacBook przestał łączyć się z Wi-Fi. Nie łączył się z żadną siecią Wi-Fi oprócz mojego internetu domowego. E, tak więc no zobaczymy, co mi powiedzą. Powiem wam, że jestem bardzo ciekawa, że jakby olejmy sprawę, że mam go bardzo krótko. Mam nadzieję, że po prostu jest jakaś wada systemu i że po prostu taki problem nie będzie się pojawiać na przykład w Stanach, jak będę, no bo umówmy się, no tam nie będę się bawić w jakieś naprawianie tego komputera i tak dalej. Wróciłam właśnie do domu, tak jak widzicie po mnie, nie jestem w najlepszym stanie. Powiem wam, że ten dzisiejszy dzień to jest jakiś totalny roller coaster. Słuchajcie, cały dzień stresowałam się praktycznie tym polskim. Nie wiem czemu, wiecie, to nie była żadna matura, ani nic, to po prostu zwykły sprawdzian. No końcowo on mi nie poszedł, dostałam z niego chyba pięćdziesiąt osiem procent, coś takiego. E, tak więc no niestety mogę się pożegnać z piąteczką na koniec roku z polskiego. I słuchajcie, odebrałam tego MacBooka. E, nie wiem czemu ta folia jest brudna i słuchajcie, całego mi zresetowali, mam wgrany nowy system. Tak więc, e, no ja wiedziałam, że oni go będą resetować, natomiast e, no nie fajnie, bo wiecie, już go miałam tak dostosowany do siebie i tak dalej, a teraz muszę wszystko na nowo znowu robić. Powiem wam osobiście, że jeżeli kiedyś usłyszycie, że liceum to są wasze jakby najszybsze lata, to bardzo szybko zleci, to to jest absolutna prawda. Słuchajcie, ja dosłownie pamiętam cały dzień z pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy zaczynałam trzecią klasę, a tak naprawdę za półtora tygodnia już ją kończę, nie? Tak samo klasę pierwszą, jakby naprawdę ten czas tak po prostu zleciał. I powiem wam, że do końca do mnie nie dochodzi to, że już nigdy nie wrócę do tej klasy, że nie wiem, nie będę właśnie z moją przyjaciółką w klasie i tak dalej. I że w ogóle za półtora tygodnia zaczynają się wakacje. No w sumie to można powiedzieć, że już się zaczęły wakacje, no bo jednak już są te oceny wystawione i tak dalej. Już do tej szkoły nie będę chodzić, tak więc serio, już nigdy więcej wstawania z rana, no przynajmniej na e, najbliższe kilka miesięcy. No tak więc serio, ten rok szkolny naprawdę przeleciał tak. Tak więc no serio. No po prostu powiem wam, że się nie mogę doczekać tych wakacji. To będą naprawdę najdziwniejsze wakacje. Za dosłownie dwa miesiące wylatuję na drugi koniec świata. Serio, mega dziwne uczucie. Dobra, słuchajcie, ja kończę gadać, ponieważ za dosłownie godzinę lecę do pracy. W dniu dzisiejszym już się nic ciekawego nie będzie działo, przynajmniej mam taką nadzieję. Tak więc tak, dla mnie to będzie półtora tygodnia do zakończenia roku szkolnego, dla was sekunda. Tak więc widzimy się w dniu zakończenia roku szkolnego. Witam się z wami dwudziestego trzeciego czerwca, czyli w końcu nadszedł ten dzień, czyli zakończenie roku szkolnego. Słuchajcie, powiem wam, że jakoś totalnie nie odczuwam tego, że dzisiaj oficjalnie zaczynamy wakacje. Jakby słuchajcie, zawsze w dzień zakończenia roku jest bardzo ciepło, jest bardzo ładna pogoda, po prostu czuć ten pierwszy dzień wakacji. A powiem wam, że dzisiejsza pogoda jest taka, no bardzo średnia, nie świeci słońce, jest pochmurnie, ma w ogóle padać. Tak więc no dosyć średnio. Zakończenie około na godzinę dziewiątą.
I w sumie to chyba pierwszy raz w liceum, jak jestem, to jest takie duże zakończenie roku dla każdej e, jakby klasy razem, bo wcześniej mieliśmy podzielenie na pierwszą, drugą i trzecią, a teraz to tak wszystko razem. E, tak więc no, mam nadzieję, że to się nie będzie jakoś specjalnie dłużyć. No i co mogę tu więcej powiedzieć? Zbieram się na zakończenie roku i odezwę się do Was, jak już wrócę do domu. Wróciłam już do domu, mamy godzinę dwudziestą, praktycznie cały dzień się nie odzywałam, ale po prostu potem wyszłam ze znajomymi. No jednak wiecie, jest takie ostatnie zakończenie roku, już więcej takich nie będzie, przynajmniej z tymi ludźmi, z którymi byłam dzisiaj. E, tak więc stwierdziłam, że no nie będę po prostu nic nagrywać. Słuchajcie, mam moje świadectwo. W ogóle dostaliśmy mega fajne teczki. E, tak więc no bardzo fajnie. E, moje świadectwo prezentuje się w ten sposób. Tak jak widzicie, udało mi się e, załapać na czerwony pasek, tak więc no jestem bardzo, to bardzo zadowolona. E, dostałam jeszcze taki dyplom i dodatkowo osoby, które miały świadectwo z wyróżnieniem, dostawały też jakieś takie worki z logiem naszej szkoły, e, tak więc też dosyć fajnie. No i powiem Wam, że co, no jestem z siebie zadowolona, cały praktycznie rok po szkole e, pracowałam, czyli łączyłam szkołę z pracą, e, tak więc no jestem, no jestem z siebie zadowolona, nie powiem, że nie. E, też nie miałam takiej średniej idealnie na styk, tylko też miałam tam jedną ocenę wyżej, e, tak więc e, no. Jestem z siebie dosyć zadowolona. Powiem Wam szczerze, że jakoś ta informacja, że już są wakacje, do mnie nie dochodzi, jakoś w ogóle nie czuję tych wakacji. No a z końcem roku szkolnego szykuje się mój wyjazd na wymianę, który będzie za jakieś półtora miesiąca. Powiem Wam, że nadal do mnie to nie dochodzi. Jakoś tak nie czuję tego, że ja zaraz stąd wylatuję praktycznie na całe dziesięć miesięcy i że mi po prostu tutaj już nie będzie. No ale też wiąże się z tym, że niedługo zacznie się content z wymiany do Stanów Zjednoczonych i powiem Wam, że serio, tego się naprawdę nie mogę doczekać. No po prostu będę miała co nagrywać, na pewno się z tym postaram, te filmiki rzeczywiście będą. Jutro z rana się niestety nie wyśpię, ponieważ idę na godzinę ósmą rano do pracy. E, tak więc co, wydaje mi się, że na tym momencie zakończę ten odcinek. E, wiem, że dzisiaj się zbytnio dużo nie odzywam, natomiast nie przewidziałam, że będę wychodzić na tak długie wyjście i że po prostu przez cały dzień praktycznie mnie nie będzie w domu. E, tak więc co, niedługo po- zaczną się pojawiać filmiki z wymiany, tak więc wyczek- wyczekujcie z przygotowań do wymiany. E, tak więc co, czekajcie, ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, cześć!